W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Michale Archaniele, broń mnie w walce, którą prowadzę i w tych, których będę prowadzić. Święty Michale Archaniele, broń w walce tych wszystkich, którzy będą tego słuchać, w walkach, które prowadzą i w walkach, które będą prowadzić. Amen. Jak wiesz, wszyscy chcą daty. Tacy jesteśmy. Wszyscy pytają się o daty, a Jezus powiedział: patrzcie na znaki, które będą na niebie i na ziemi. Zawsze tak robił i zawsze tak w dziejach stworzenia się wydarzało. Bóg nas nigdy nie zostawił. A w obecnym czasie najbardziej przysyła nam Maryję. Podzielę się z Tobą tym, co znalazłam na kanale e, Cyryla. E, to jest francuskojęzyczny kanał. E, dlaczego to jest ważne? Ponieważ obecnie trzeba patrzeć na to, skąd dane wiadomości pochodzą. Naprawdę. Zdarza się wiele takich rzeczy, że e, choćby z księdza Michela wymyślają jakieś orędzia, których nie było, jakieś wiadomości, a ty musisz znaleźć kanał i znaleźć źródło. Kanał, który podaje źródło, kanał, który kto mówi, to musi być wiarygodne. No więc Cyryl, francusko, który prowadzi ten francuskojęzyczny kanał, podlinkuję go, pojechał specjalnie do Nowego Jorku i spotkał się z Glennem Hudsonem, tak się chyba czyta, dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, żeby z nim porozmawiać o tym, co się obecnie wydarza i żeby się tym podzielić z nami wszystkimi. Glenn Hudson to jest, można powiedzieć, rzecznik Conchity Gonzalez. A kim jest Conchita Gonzalez? Conchita to jest jedna z czwórki dzieci w czasie objawień, jakie miały matki, Matka Boża w San Sebastian w Garabandal w Hiszpanii. Jedna z czterech dziewcząt. Urodziła się siódmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Dlaczego to mówię? Bo ona w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ma siedemdziesiąt pięć lat. Kiedy było objawienie, miała dwanaście lat. W momencie pierwszego objawienia. Ona pełni ważną rolę w tych objawieniach, ponieważ ma, zna datę, którą tą datę również y, ogłosiła, y, bo była z wizytą u Pawła, papieża Pawła szóstego, przekazała tą datę Watykanowi.
A kim jest Glenn Hudson? Jest obecnie jej, jakby można powiedzieć, rzecznikiem. Ona czeka na odpowiednią datę, a Glenn Hudson jest y, osobą, która prowadzi stronę Garabandal, ale też jest takim jej rzecznikiem, czyli się wypowiada. To, co mówi, jest przemyślane, jest naprawdę zgodne z prawdą. Nic tutaj więcej od siebie nie dodaje, dlatego rozmowa z nim była bardzo, bardzo ważna. Podlinkuję całą rozmowę. Wiem, że na kanale są osoby, które nie umieją włączać napisów. Dlatego ja podzielę się też z Tobą tym, co sama przeczytałam i korzystając z translatora zacytuję kilka fragmentów z tego, z tego wywiadu. On został opublikowany na kanale Cyryla piątego listopada, czyli wczoraj. Świeża sprawa i bardzo, bardzo poruszająca. Glenn w czwartej minucie filmu powiedział tak. Każdy musi pamiętać, że Watykan zna datę Wielkiego Cudu. Faktycznie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku Conchita została wezwana do Watykanu i przesłuchiwana przez kardynała Ottavianiego przez dwie godzi-, dwie i pół godziny, który był bardzo zadowolony z tego spotkania i natychmiast zorganizował prywatną rozmowę z papieżem Pawłem szóstym. I to właśnie podczas tego prywatnego wywiadu z Ojcem Świętym Conchita ujawniła mu dokładną datę Wielkiego Cudu. Cudu. Watykan zna dzień Wielkiego Cudu. Tak powiedział Glenn Hudson. Jest to zgodne z tym, co wie Conchita, z tym, to, co wie Watykan i z tym, co on może przekazać. Czyli on nie powie daty. Dlaczego nie powie daty? Ja wiem, wszyscy by chcieli znać datę. Ale niebo mówi nie. Ty patrz na znaki. A kiedy przyjdzie czas, poinformuję ciebie. Ponieważ Conchita, dlaczego mówię o jej wieku? Conchita ma za zadanie osiem dni przed cudem poinformować nas. I będzie to robiła właśnie, uwaga, przez kogo? Też przez Glenna Hudsona. A więc widzisz, że sprawy się mają tak, że Conchita ma w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym siedemdziesiąt pięć lat. Objawienia Matki Bożej w Garabandal miały miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Papież Franciszek urodził się w trzydziestym szóstym roku, więc w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ma osiemdziesiąt osiem lat. I w tym jedenaście lat jest papieżem.
Co ciekawego, jedenastego lutego dwa tysiące trzynastego roku nastąpił symboliczny znak nad Watykanem. Piorun uderzył w Bazylikę Świętego Piotra, co uwieczniły aparaty fotoreporterów zgromadzone w Watykanie. Był to dzień, w którym Benedykt szesnasty ogłosił zamiar zakończenia posługi papieskiej i wówczas to w kopułę Bazyliki Świętego Piotra uderzył piorun. Dlaczego ci to mówię? Ponieważ będzie to miało związek z tym, co powie Glenn. Co więcej, musisz mieć świadomość tego, że objawienia Fatimie, jak pamiętasz, były od trzynastego maja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku do trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, a cud słońca był trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. I było powiedziane, że tajemnica fatimska trzecia miała być objawiona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, ale to się nie stało. I co się wydarzyło? Dokładnie rok później, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku rozpoczęły się objawienia w Garabandal. A rok później zaczął się Sobór Watykański drugi, który trwał od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego. Uwaga, patrz na datę. Dalej, jakbyśmy tak szli, objawienia Matki Bożej w Akita były od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, ale trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku została objawiona i powtórzona trzecia tajemnica fatimska. Było to dokładnie pięćdziesiąt sześć lat od cudu słońca. Skąd wiemy, że to była trzecia tajemnica fatimska? Ponieważ tak powiedział ówczesny yy, od Kongregacji yy, Spraw Wiary yy, Ratzinger. On to potwierdził, zatwierdził i tak powtórzył. Więc mamy daty. A teraz przytoczę Ci to, co mówił Glenn na zadawane pytania przez, e, przez Cyryla. Ale powiem Ci, że dobrze, gdybyś włączył ten film i sam posłuchał całości. To, co przytoczę, będzie tylko pewnym fragmentem. Na pytanie Cyryla, że pytamy się ciągle, czy to jest ten synod, czy ten, ten synod, o którym Matka Boża mówiła, że to się wydarzy ostrzeżenie po synodzie, Glenn zwrócił uwagę, że po pierwsze mamy synod o synodalności. Drugą rzeczą jest liczba lat. Nigdy synod nie trwał tyle lat. Poza tym są w nim omawiane przecież nie tylko tradycyjne rzeczy, ale również inne skrajnie liberalne.
I jeszcze jest on zgodny z proroctwem. I tu zacytuję. Cytuję Glena. Warto zwrócić uwagę, chodzi o to, że ten synod pojawia się w środku innego i bardzo ważnego proroctwa ogłoszonego na początku objawień w Garabandal. I oto co jest tam napisane, że po śmierci kolejnych czterech papieży synod będzie przed ostrzeżeniem. Ale mamy, mamy świad, świadkiem śmierci papieży mamy tak. Święty Paweł szósty, Jan Paweł pierwszy, święty Jan Paweł drugi i Benedykt szesnasty. I nazwę tego synodu, która jest bardzo szczególna. Koniec cytatu. Czyli zaczynają się potwierdzać pewne rzeczy, które wówczas dla Conchity, która miała dwanaście lat, czym był synod, bo tak usłyszała, było rzeczą nieznaną całkowicie. Również Glenn na pytanie, co, jak zinterpretować, że przed nami jest nowa era, co nas czeka? Glenn powiedział, odpowiedział na to pytanie tak, cytuję. Myślę, że jeśli spojrzymy na stan, w jakim znajdujemy się dzisiaj, świat, to jest to świat dość zagmatwany i oddalający się od Boga w sposób, w jaki zachowuje się ludzkość. Stał się światem bardziej egocentrycznym i coraz mniej uduchowionym, ponieważ Pan wprowadza w życie swój ostatni plan, ostatnią próbę zbawienia dusz. Taki jest ten obszar. Jest to jego ostatni akt miłosierdzia dla planety, a Bóg daje ludzkości ostatnią szansę na pokutę. Młode dziewczyny z Garabandal dobrze wiedziały, kiedy rzeczy i świat będą w najgorszym momencie, powiedziały, że Bóg ześle swoje ostrzeżenie, aby powstrzymać to, co nieodwracalne. Albo będzie to ostrzeżenie, co Bóg pokaże nam każdemu naszą duszę indywidualnie i podobnie jak On, nasz Stwórca to widzi, ponieważ w rzeczywistości większość z nas myśli, że jesteśmy raczej dobrymi ludźmi, a wielu nawet myśli, że nigdy nie popełniają grzechów. Więc Bóg pokaże nam powagę naszych grzechów, abyśmy w pełni zrozumieli, co to oznacza w, oca, w oczach Stwórczy, Stwórcy. Gdy zgrzeszymy, wtedy Bóg to zrobi. Potwierdzi to ostrzeżenie wielkim cudem w Garabandal, który dokona się w dwóch etapach. Zatrzymam się i tu jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że najpierw będzie ostrzeżenie, później będzie cud potwierdzający, że to ostrzeżenie pochodziło od Boga. Czytam dalej.
tą trans, y, transkrypcję, transkrypcję, która jest tłumaczona przez Google Tłumacza, więc, ale myślę, że zrozumiesz podstawowe rzeczy, o których tutaj, z którymi chcę się podzielić z Tobą. Pierwszy z tych dwóch etapów będzie cudem, który potrwa około piętnastu minut. Drugi będzie znakiem, który zostanie tam pozostawiony i który będzie trwał do końca świata, żeby świat nigdy nie zapomniał. Dlatego będziemy mieli ostrzeżenie. Wtedy nastąpi wielki cud, któremu nikt nie będzie mógł zaprzeczyć, że pochodzi od Boga. Dodała Conchita. O tym mówiła Conchita. Wtedy nie wiemy dokładnie, jak długo to potrwa na koniec, ale Bóg dał, da nam spokój, czas łaski, abyśmy mogli odpokutować lub jeśli nadal się nie nawrócimy, Dziewica Maryja dała jasno do zrozumienia, że straszliwa kara dotknie planetę i ludzkość jako całość, ale nadejdzie, nadejście tej straszliwej kary pozostaje uzależnione od naszej reakcji na ostrzeżenie i wielki cud. Nalegam, mówiąc, że kara ta będzie bardzo surowa, ponieważ to, co o niej słyszeliśmy od widzących z Garabandal, potwierdza wiadomości z innych objawień, że świat stanie w płomieniach, więc będzie strasznie. Tu się zatrzymam, bo wiele osób przejmuje się tylko jednym objawieniem. Ale rzecz chodzi o to, że najważniejsze jest to, że one wszystkie będą się weryfikowały i się weryfikują w miarę czasu. I wszystkie pokazują nam, jak taka mozaika, nieco może z innej strony, uzupełniając się wzajemnie, bo od objawień w Garabandal przecież Matka Boża dalej się objawia, dalej mówi, dalej nas prowadzi. Więc jest również, mogę tutaj dodać, i to też wiecie, jest powiedziane, że ten cud pojawi się nie tylko w Garabandal. Bo jeśli by, powiedzmy, środki komunikacji między nami nie istniały, to w danym kraju, tam gdzie się Matka Boża objawiała, tam również wystąpi podobny cud. Więc to będzie nie tylko Garabandal, ale Garabandal ze względu na długość trwania, ze względu na to, że to już, że o tym od tak dawna słyszymy, potwierdza te wszystkie rzeczy, które będą się działy też w innych miejscach. I tutaj na pytanie Cyryla, e, chcesz powiedzieć nam o słynnej nocy, kiedy wszystkie dziewczyny zaczęły krzyczeć? To nazywana jest ta noc nocą krzyków. I co na to Glenn odpowiedział? Tak, to prawda. Ta słynna noc, kiedy wszyscy widzący krzyczeli, więc widzimy, że Bóg oddzielił od nas swoje elementy zbawienia, że naprawdę chce dać nam ostatnią szansę. Co wyjaśnia, co wyjaśnia to powietrze, tego rodzaju oddzielenie w czasie. Zatrzymam się. Podział.
Dobro, zło. Ci idą co za Jezusem, ci, którzy nie idą. Ci, którzy są opieczętowani, ci, którzy są znakowani. Przekładaj to sobie wszystko, co słyszysz, na Apokalipsę. Bo wszystko to, co słyszysz, musi być z tym zgodne. I tu jest ciekawe dalej pytanie Cyryla w dwunastej, w jedenastej minucie dwadzieścia pięć. Pamiętam, Glenn, że gdzieś wspomniałeś, że po ostrzeżeniu naukowcy zamierzali spróbować przedstawić to, co się wydarzyło, jako coś hipnotycznego lub coś z kosmosu. Co o tym wiemy? Zatrzymam się. No właśnie i teraz posłuchaj, co Glenn odpowiada, ponieważ tu o to chodzi, żebyś ty to zapamiętał, żebyś to przekazał innym, że będzie ostrzeżenie i po ostrzeżeniu naukowcy będą chcieli powiedzieć, że to wam się wydawało, to taka bzdura, będą wytłumaczyli to najróżniejszymi sposobami naukowymi, żeby tylko powiedzieć, że to, co przeżyłeś, swój duchowy kontakt z Bogiem, ze swoim sumieniem, nie pochodzi od Boga, bo przecież Boga nie ma. Tak będą udowadniali ci, którzy nie chcą, żebyś poszli, żebyśmy poszli za Bogiem. I co Glenn na to pytanie odpowiada? To jest bardzo dobra odpowiedź. Posłuchaj. W jedenastej minucie czterdzieści trzy. Myślę, że wielką zaletą, z której dziś korzystamy i że komunikujemy się na ten temat już od ponad trzydziestu lat, więc są nagrania i ostrzegam, że niektórzy będą próbowali zdyskredytować to proroctwo, więc nie liczą się wymówki czy pseudonauki wyjaśnienia. Że będą chcieli skorzystać z tej przepowiedni, zostały po raz pierwszy one ujawnione w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Należy zatem uznać, że przewidzenie tego jest wysoce wiarygodną przepowiednią z ponad sześćdziesięcioletnim wyprzedzeniem i tak wieloma precyzyjnymi szczegółami. Koniec tego cytatu. sześćdziesiąt lat od objawień w Garabandal. Ale mamy kolejne objawienia i kolejnych proroków. I oni mówią to samo. Ostrzeżenie, cud i to, że naukowcy będą chcieli zinterpretować to jako, jako rzeczy, z którymi Bóg nie ma nic do czynienia. Jako rzeczy naturalne. Żebyś ty tylko nie poszedł za Bogiem. A ty musisz pamiętać to, o czym mówimy i przekazać to innym. Dlatego tak ważne są te wszystkie wyprzedzenia. Bóg mówi szybciej, co będzie. Bóg przez proroków najpierw mówi i nas przygotowuje, żebyśmy się nie pomylili w tych czasach. I kolejne inne inne proroctwa, inni prorocy, jeśli dobrze się wczytasz, mówią tym samym językiem. Nie szukaj daty, tylko pamiętaj o tych szczegółach i oddaj swoją wolę Bogu, idąc za Jezusem Chrystusem, trzymając się za rękę Matki Bożej, biorąc ją za swoją matkę, kryjąc się w niej, kryjąc się z nią i pod jej płaszczem. A aniołowie pod wodzą świętego Michała Archanioła będą nas strzegli jako swój lud, jako lud Boży i przeprowadzą nas przez to. Pod filmem podlinkuję całość tego, co czytałam, a zwłaszcza link na kanał Cyryla. Obejrzyj wszystko, podziel się, włącz translatora, jest tam dostępny język polski i wzrastaj w wierze. Amen.